Hello, z tej strony P G, a to jest kolejny odcinek Miejskich Legend Gier. No i dzisiejszy temat jest całkiem legendarny. Otóż dzisiaj przedstawię wam opowieść o grze, na którą czekali wszyscy. Opowieść o przeogromnym hypie, opowieść o nadziei. No i ostatecznie opowieść o zawiedzeniu przez zjebane decyzje, które nie mają żadnego sensu, spowodowane przez zjebanego dewelopera. Szczerze mówiąc, chciałbym zobaczyć głowy nabite na pal ludzi odpowiedzialnych za ten cały Armagedon, no i myślę, że ja nie jestem z tym całkiem sam. Tak czy siak w dzisiejszym odcinku M L G poruszę temat Silent Hills. No więc powiem bez obijania w bawełnę, że bardzo lubię serię Silent Hill. Do tego stopnia, że postanowiłem zrobić let's playa z każdej części z tej serii. I tak reklamuję się, ponieważ mogę, więc cii. No i co najważniejsze, ukończyłem każdą główną Silent Hillową grę oprócz Book of Memories, ponieważ nie mam Vity. No i ta gra chyba nie zalicza się do głównego kanonu, bo to nawet nie jest survival horror. Tak czy owak, mimo tego, że każda z części ma swój własny urok osobisty oraz swoje własne studio deweloperskie, szczególnie te późniejsze, co pokazuje, jak to Konami dba o tą markę, to muszę przyznać, że po czwartej części oraz definitywnego rozwiązania Team Silence seria nie była aż tak dobra. Silent Hill Origins było dość nieciekawe, Homecoming było meh, Shattered Memories miało parę ciekawych pomysłów, jak chociażby Psycholog i niestety nic poza tym, a Downpour, mimo tego, że najlepszy z tych post-Team Silent Hillowych gier, a przynajmniej ja tak myślę, to wciąż nie był do końca tym, czego oczekiwano po tej serii. Tak więc jako, że Downpour okazał się dość dobrą niespodzianką, to fani tej serii spoglądali w przyszłość z nadzieją, że może tym razem Konami trafi w dziesiątkę i dostaniemy następcę godnego czterech pierwszych części. Wyszło na to, że zaliczono jedenaście punktów tym mega precyzyjnym strzałem, ponieważ we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku prezydent Konami zapytał Hideo Kojimę, czy chciałby zająć się tworzeniem nowej części Silent Hill. A jako że sam Kojima odpowiedział na nie twierdząco, to spowodowało wielką radość oraz nadzieję na to, że dawna świetność tej serii zostanie przywrócona. A tak nawiasem powiem, jeżeli nie wiecie, kim jest Hideo Kojima, mówię do tych dwóch osób tam z tyłu, to jest on odpowiedzialny za kilka serii, między innymi Metal Gear Solid, Zone of the Enders, a także pomagał w tworzeniu Castlevania Lords of Shadow i paru innych gier. A jeżeli graliście w te Metal Geary, to wiecie, o co chodzi z tymi grami, oh my god. Od czasu tej wypowiedzi minęło trochę wiosen, a mianowicie dwie, tak około. No i fani dostali przedsmak kolejnej gry z serii Silent Hill dwunastego sierpnia dwa tysiące czternastego roku.
Pod postacią dema zatytułowanego P T, co jest skrótem od Playable Teaser. P T zostało wydane na wyłączność PlayStation cztery przez dewelopera w cudzysłowie siedem siedem osiem zero Studio. Świetnie! Ja nie mam PlayStation cztery, więc niestety nie mogłem doświadczyć, czym było P T, ale całe szczęście każdy youtuber pod słońcem nagrywający let's playe zdążył nagrać grę w akcji, więc można powiedzieć, że jednak byłem przy szaleństwie wokół, wokół tej gierki. Więc P T zaczynało się w momencie, kiedy główny bohater budził się w dziwnym domu bądź apartamencie. Przy okazji widząc, jak karaluchy robią rzeczy, o których powinno się wiedzieć, jak ma się powyżej osiemnastego roku życia. Ta gra naprawdę była szokująca. A jego zadaniem było wydostanie się z tego wstrętnego miejsca. Jednak nie było to łatwe ze względu na to, że dom albo apartament był nawiedzony. Dziwaczne dźwięki, płody z piekła rodem czy mordercze duchy były bardzo efektywną metodą straszenia, tym bardziej dlatego, że gra była z widoku pierwszej osoby. Także fakt, że nie miało się żadnych broni ani nawet paska ze zdrowiem nikomu tu nie pomagał. Więc jak niby można było wydostać się z tego piekła? Wystarczyło rozwiązać łamigłówkę, która nie była taka oczywista. Serio, na początku ludzie nawet sami nie mieli zielonego pojęcia, jak udało im się dojść do końca gry. Innym to zajmowało pół godziny, innym tygodnie, no ale bądź co bądź udało im się to. A w nagrodę dostali krótki zwiastun, na którym główna postać ogląda się za siebie i po czym pojawia się napis Silent Hills. Najlepsze było to, że nikt się kompletnie tego nie spodziewał, bo w samej grze nie było żadnych odniesień do tej serii. Poza tym duchem, który nazywa się Lisa. Nie było ani mgły, ani health drinków, kompletnie nic. Gra została wykonana w silniku Fox Engine, jednak specjalnie pogorszono ją graficznie po to, żeby nie wzbudzić żadnych podejrzeń i pokazać, że gra została zrobiona przez studio indie, a tak naprawdę stali za nią Hideo Kojima, o którym wspomniałem wcześniej, oraz Guillermo del Toro, odpowiedzialny między innymi za Hellboya, nie wspominając także o ekipie artystów oraz programistów, no i też Normana Reedusa, którego to zapewne wszyscy znają z The Walking Dead. Serialu, nie gry od Telltale. Nawet model głównej postaci został zrobiony na jego podobiznę, chociaż będąc szczery, nie podobał mi się on za bardzo. Jego twarz była taka jakaś brzydka, no ale hej. Tyle dobrego ludu pracowało nad Silent Hills, a P T było wielkim sukcesem. Jako że demo było samo w sobie bardzo zagadkowe, fani wyszukiwali się przeróżnych teorii wyjaśniających chociaż trochę fabułę P T, jak i o czym mógłby być Silent Hills. No bo trzeba przyznać, że mieliśmy tu bardzo dobrze zaprezentowaną klasyczną symbolikę, z której to słynęła ta seria. Wyglądało na to, że zapowiada się na coś naprawdę świetnego.
No ale niestety nadzieje graczy zostały doszczętnie zniszczone. Zapewne zauważyliście, że opowiadając o P T jak i o Silent Hills używałem czasu przeszłego. To dlatego, że gra została anulowana. Już w marcu dwa tysiące piętnastego roku los projektu był pod znakiem zapytania ze względu na ogłoszenie Konami o wywaleniu Kojimy. Niestety nieco później najgorsze obawy się potwierdziły, kiedy Guillermo del Toro sam powiedział, że Silent Hills zostało skasowane, dodając od siebie, cytuję, że to nie ma kurwa sensu. Chyba każdy może się z tym zgodzić. No, to, to co nie miało także sensu, to fakt, że Konami wywaliło P T z PlayStation Network, no bo komu by szkodziło, gdyby zostało ono na swoim miejscu. Jednak dodatkowo, jako że Konami to zgraja najlepszych wydawców na świecie, uniemożliwiła ponowne pobranie dema na, dla osób, które już miały je na dysku. Czyli po prostu P T zostało usunięte z powierzchni ziemi. Jedyny plus tej sytuacji jest taki, że ludzie sprzedawali PlayStation cztery z P T na dysku twardym za dobre pieniądze. Co oczywiście Konami też próbowało zatrzymać, ale nie jesteście aż tacy potężni. A jak na tą wiadomość zareagowali fani? Byli wściekli. I słusznie, bo w sumie do tej pory nie do końca wiadomo, dlaczego Konami wykonało ten ruch. Miało to związek z wylaniem Kojimy, ale żadnych szczegółów na ten temat raczej nawet nie ma do dziś. Albo może są. Szczerze mówiąc, już dawno myślenie o tym wypełnia moje serce żenadą oraz wkurwieniem. No ale jako że Konami jest bandą zimnych drani, to oczywiście musieli wsadzić ten zakrwawiony miecz piramidogłowego fanom Silent Hilla jeszcze głębiej w ich serca. Otóż kilka miesięcy po tym info zapowiedzieli nową maszynę pachinko w klimatach Silent Hilla dwa. To jest zajebisty plaskacz w ryj, ale nie mogę także zapomnieć o zjebanym Silent Hill H D Collection, w którym druga część ledwo działała, a trójka była praktycznie niegrywalna. Ech, i tak oto wygląda historia Silent Hills. Gry, która miała niewyobrażalne szanse, by okazać się czymś niezapomnianym, co już udowadniał sam Playable Teaser, no ale niestety to było zbyt piękne, żeby okazało się prawdą. Oczywiście chciałbym, żeby jakimś cudem Silent Hills zostało ożywione. Naszą nadzieją może być zapowiedziane na tegorocznym E trzy Death Stranding, ale ta gra może być czymkolwiek, ponieważ nie ma o niej jeszcze żadnych konkretnych informacji. Trzeba też wspomnieć o projektach inspirowanych tą grą, jak Layers of Fear albo Allison Road.
Yy, przynajmniej Allison Road wygląda na coś fajnego. I przy okazji to ta gra jest jeszcze podczas robienia, więc nie można jej jeszcze ściągnąć niestety, ale chyba jakieś demówki są. A co do serii Silent Hill, niestety stoi ona w jednej wielkiej niewiadomej. Ale hej, dostaliśmy na pocieszenie automat do gier hazardowych. A Konami samo powiedziało, że są zobowiązani wydawać nowe gry z serii Silent Hill, więc opłacało się wywalić Silent Hills na zbity pysk. A czy wspomniałem o tym, że Metal Gear Solid oraz Castlevania także dostaną swoje automaty? Albo raczej dostały? Mam tylko trzy słowa do powiedzenia na ten temat. Konami, pierdol się. I tym pozytywnym akcentem zakończę ten odcinek Miejskich Legend Gier. To był P G. Do następnego razu.